Cukrzyca typu drugiego jest najczęściej występującym spośród wszystkich typów cukrzycy. Dotyczy około 90% przypadków. Szacuje się, że w Polsce osób z cukrzycą typu drugiego może żyć mniej więcej 2-3 miliony. I liczby te rosną w zastraszającym tempie. Największy problem tej choroby to fakt, że może ona nie dawać żadnych wyraźnych objawów przez lata, niszcząc nasze organizmy po cichu. Dzisiaj powiemy sobie, kto jest narażony na cukrzycę typu drugiego, jakie są jej przyczyny, objawy, czy też jakie są możliwości leczenia w taki najbardziej skrótowy sposób, czyli taka wiedza w pigułce, tak jak poprzednio zrobiłem o cukrzycy typu pierwszego. Zapraszam.
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie Słodzę.
Ilu osób dotyczy cukrzyca typu drugiego? Tak jak mówiłem, w Polsce około 2-3 milionów osób może mieć cukrzycę typu drugiego. Na świecie ta liczba szacowana jest nawet na pół miliarda osób. Mówi się, że cukrzyca typu drugiego to jest pierwsza niezakaźna choroba, która została uznana za epidemię. Kto choruje na cukrzycę typu drugiego? Kiedyś mówiło się, że cukrzyca typu drugiego to jest choroba starszych osób. Jest w tym oczywiście nieco prawdy, no bo faktycznie jej rozpoznanie koreluje z wiekiem pacjenta. Nie jest jednak tak, że dotyczy wyłącznie emerytów i rencistów. Niestety rozpoznawana jest również u osób młodszych, a nawet u dzieci. Nie wiem, jak wiele razy już słyszałem, że z cukrzycą jest jak z depresją. Kiedyś jej nie było, a teraz każdemu się ją diagnozuje. Oczywiście jest to błędne założenie. Zarówno cukrzyca, jak i depresja to poważne schorzenia, no i ich diagnoza to nie jest nadgorliwość i taka, wiecie, chwilowa moda, ale bardzo poważne problemy. To jak to się dzieje, że kiedyś na cukrzycę chorowały starsze osoby i była to trochę rzadsza choroba? Odpowiedź kryje się w przyczynach. Jakie są przyczyny cukrzycy typu drugiego? Generalnie mówiąc o przyczynach cukrzycy typu drugiego wymienia się czynniki genetyczne i środowiskowe. Nie jest jednak tak, że jesteśmy wyłącznie skazani na geny i jeżeli one predestynują nas do zachorowania, to na pewno zachorujemy. Czynniki środowiskowe odgrywają w tym przypadku naprawdę ogromną rolę. Do nich zaliczamy przede wszystkim takie czynniki jak nadmierna masa ciała, w tym nadwaga i otyłość, a także mała aktywność fizyczna czy stres. Warto zauważyć, że one również mogą mieć swoje własne przyczyny, jak choćby inne choroby, zaburzenia hormonalne czy na przykład zaburzenia psychiczne. Poza nadmierną masą ciała do przyczyn cukrzycy typu drugiego zalicza się choćby przejście cukrzycy ciążowej, długotrwałe przyjmowanie niektórych leków jak glikokortykosteroidy czy na przykład statyny, a także samo nadciśnienie czy też wysoki poziom cholesterolu i trójglicerydów. I wracając do wcześniej wspomnianych skłonności genetycznych. Nie każda osoba otyła, mało się ruszająca czy mająca nadciśnienie będzie miała cukrzycę typu drugiego.
To właśnie wynika z genów, czyli można powiedzieć, że trochę zależy od szczęścia. No i tak jak na geny wpływu większego nie mamy, tak na czynniki środowiskowe już tak. No i właśnie to na nich powinniśmy się skupiać, aby zapobiec rozwojowi cukrzycy typu drugiego. No i wracając jeszcze do tego, dlaczego kiedyś cukrzycy było mniej. No przede wszystkim z tego powodu, że kiedyś było mniej jedzenia, a teraz jest go znacznie więcej niż potrzebujemy. Kiedyś było mniej żywności wysoko przetworzonej, a teraz jest jej bardzo dużo. Kiedyś więcej się ruszaliśmy i tak dalej. Na czym polega cukrzyca typu drugiego? Pamiętacie, jak o cukrzycy typu pierwszego mówiłem, że ona charakteryzuje się bezwzględnym brakiem wydzielania insuliny? Przy typie drugim jest nieco inaczej. Tutaj przyczynami wysokiego poziomu cukru nie jest początkowo brak insuliny, ale jej niewłaściwe działanie, a dokładnie niewłaściwa reakcja komórek naszego organizmu na insulinę. Mówimy o oporze komórek na insulinę, czyli o tak zwanej insulinooporności. Sama insulinooporność z definicji chorobą nie jest. Jest jednak stanem, który często kroczy przed cukrzycą typu drugiego. Na początkowym etapie, w wyniku oporu na insulinę, nasze komórki w trzustce produkują coraz więcej i więcej insuliny. Ilość insuliny napędza przybieranie na wadze. To potęguje opór na insulinę, aż wreszcie zostaje przekroczona pewna bariera, no i kolokwialnie mówiąc, komórki beta wysp trzustkowych nie dają rady sprostać zadaniu. Produkują mniej insuliny, a więc i cukier we krwi zaczyna nam rosnąć. Jakie są objawy? Objawy wysokiego poziomu cukru przy cukrzycy typu drugiego mogą pozostać, tak jak mówiłem, niezauważone przez lata. Dlaczego? Bo w przeciwieństwie do cukrzycy typu pierwszego poziom cukru nie jest momentalnie bardzo wysoki. Ja na przykład w momencie diagnozy cukrzycy typu pierwszego miałem cukier około 400, który rozwinął mi się mniej więcej w ciągu 2 miesięcy. U osób z cukrzycą typu drugiego diagnoza jest często stawiana przy niższych wartościach glikemii, powiedzmy 140-150 mg na decylitr na czczo. To nie jest jakoś bardzo wysoko, jednak jeśli taki cukier utrzymywał nam się przed diagnozą bezobjawowo przez kilka, kilkanaście lat, no to w naszych organizmach mogło dojść do naprawdę wielu negatywnych zmian. Warto zatem badać się regularnie, raz w roku lub raz na 2 lata, wykonując badanie poziomu cukru, albo pójść dalej i sprawdzić poziom insuliny. Jeśli uda nam się wykryć u siebie problem na tym jeszcze etapie właśnie insulinooporności, no to dużo łatwiej będzie nam zapobiec rozwojowi cukrzycy.
Warto też zwracać uwagę na pierwsze objawy wysokiego poziomu cukru, jak choćby trudniej gojące się rany, większą skłonność do infekcji, w tym infekcji dróg moczowych, senność nasilającą się po posiłkach, większe pragnienie czy też częstsze oddawanie moczu. Łatwo zauważyć, że te objawy, kiedy występują osobno, są mało specyficzne i rzadko kiedy będą oznaczały cukrzycę. Kiedy jednak występują one w większej ilości naraz, no to może być wyraźny sygnał dla nas, aby zbadać się pod tym kątem. Jak wygląda leczenie cukrzycy typu drugiego? Leczenie cukrzycy typu drugiego można powiedzieć, że jest bardziej skomplikowane niż cukrzycy typu pierwszego. Tam mamy do dyspozycji zazwyczaj jeden lek, mianowicie insulinę. Przy cukrzycy typu drugiego jest dużo więcej możliwości, a włączenie insuliny odbywa się na dość późnym etapie choroby. Takim lekiem pierwszego rzutu jest metformina, która występuje w wielu różnych lekach, pod wieloma nazwami. Metformina jest w nich po prostu substancją czynną. Inne leki to choćby flozyny, inhibitory DPP-4 czy też analogi GLP-1. Leki są jednak tylko takim wspomaganiem dla dwóch filarów leczenia: diety oraz aktywności fizycznej. Bez opanowania tych dwóch aspektów ciężko mówić o jakimkolwiek leczeniu cukrzycy. Jeżeli główną przyczyną rozwoju cukrzycy typu pierwszego była u nas otyłość i brak aktywności fizycznej, no to nie możemy łudzić się, że bez zmiany dotychczasowych przyzwyczajeń wystarczy tylko włączyć jakieś leki, no i sprawa się rozwiąże. Cukrzyca typu drugiego nie jest niestety taką chorobą. Leczenie cukrzycy typu drugiego powinno być bardzo mocno wspierane edukacją pacjenta. Tutaj jest ogromna luka, jeśli rozmawiamy o sytuacji w Polsce. Stąd też moje niekończące się pomysły na nowe odcinki na kanale. Ja wiem, że nie rozwiążę tutaj wszystkich problemów każdego diabetyka w Polsce. Moim zadaniem tutaj jest takie, wiecie, tłumaczenie pewnych prawidłowości dotyczących zdrowia. Staram się te z pozoru trudne rzeczy tłumaczyć w taki prostszy, no i bardzo praktyczny sposób, ułatwiając innym życie. Czy cukrzyca jest uleczalna? Moi drodzy, jak wpiszecie w Google, czy cukrzycę można wyleczyć, to na bank znajdziecie mnóstwo obiecujących to stron. Może ktoś będzie chciał Wam wcisnąć 30-dniowy kurs, w trakcie którego wyleczycie cukrzycę, albo po prostu będzie chciał Wam sprzedać jakiś podejrzany suplement. Nie dajcie się na to nabierać. Cukrzyca typu drugiego to jest bardzo trudny orzech do zgryzienia, ale nie jest też niemożliwa do okiełznania. Cukrzycę typu drugiego na pewnym etapie można cofnąć i wejść z nią w stan remisji. To jest stan, w którym możemy kontrolować poziom cukru jedynie za pomocą samej diety, bez konieczności przyjmowania leków. No i to powinien być cel każdego pacjenta I każdego lekarza prowadzącego. Trzeba jednak pamiętać, że cukrzyca jest mimo wszystko chorobą postępującą i tak jak mówiłem wcześniej, jej przyczyny są poniekąd związane z naszymi genami. Tak więc nie u każdego pacjenta uda się wycofać cukrzycę do samej kontroli dietą. Nie u każdego pacjenta konkretna dieta lub leczenie przyniosą dokładnie takie same efekty. Warto jednak próbować cofnąć cukrzycę. To, co ja uważam za trzy najważniejsze czynniki, to rozpoczęcie regularnej aktywności fizycznej, świadoma kontrola ilości i przede wszystkim jakości spożywanych węglowodanów i w jedzeniu kierowanie się dietą raczej o niskim indeksie glikemicznym, utrata masy ciała. Te pierwsze dwa czynniki mogą pomóc nam w osiągnięciu tego trzeciego. Badania pokazują wyraźnie, że utrata kilogramów pozwala nam poprawić wrażliwość na insulinę i obniżyć poziom cukru. Ważne jest jednak to, aby nawyki, które pomogą nam schudnąć, wprowadzić w życie na stałe, bo jeśli sobie odpuścimy, to cukrzyca wróci. Nie ma innej możliwości. Jeśli mamy skłonność genetyczną do rozwoju cukrzycy, to po prostu tak będzie. Zatem jeśli faktycznie chcemy tę cukrzycę cofnąć i trzymać ją na smyczy, no to musimy na stałe zmienić nasz styl życia i podejść do tematu na poważnie. Czym grozi cukrzyca typu drugiego? Cukrzyca typu drugiego, podobnie jak przy cukrzycy typu pierwszego, grozi powikłaniami ostrymi i przewlekłymi. Tutaj jednak niedocukrzenie, czyli hipoglikemia, występuje dużo rzadziej i tylko przy stosowaniu niektórych leków. Tak naprawdę przy cukrzycy typu drugiego bardziej powinniśmy skupiać się na długofalowym wyrównaniu poziomu cukru, no bo to będzie nas oddalało od ewentualnych powikłań przewlekłych, jak retinopatia, nefropatia czy neuropatia, a więc uszkodzenia zakończeń nerwowych. Źle prowadzona cukrzyca jest przyczyną chorób serca, udaru mózgu, zespołu stopy cukrzycowej czy na przykład utraty wzroku. Często słyszę, że ktoś miał w rodzinie krewnego, który miał cukrzycę typu drugiego, ale zmarł na całkiem coś innego, na przykład na zawał serca. Mam nadzieję, że teraz już widzicie, jaki błąd w dedukcji ktoś tutaj popełnił. Moi drodzy, w tym filmie pojawiło się wiele trudnych pojęć. Jeżeli któreś z nich Was bardziej interesuje, to możecie wpisać na YouTube to hasło i dopisać nie słodzę. Możliwe, że mam już film na ten temat. Ten, który zobaczyliście dzisiaj, ma na celu wprowadzenie w temat cukrzycy typu pierwszego, no i wyjaśnienie podstawowych informacji, podobnie jak ostatnio zrobiłem przy cukrzycy typu pierwszego. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało możecie zostawić je w komentarzu pod tym filmem, a ja postaram się Wam na wszystkie odpowiedzieć. Na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam jak zawsze dobrych cukrów. Cześć!